Oficjalny komunikat klubu głosi, że kontrakt ze Staelens został rozwiązany na jej prośbę.
First Liga, I don't know how you first division in uh, in Belgium also.
Wydaje się jednak, że rozgrywająca jest kozłem ofiarnym całego zamieszania wokół Impela. Zamieszania zrozumiałego. Drużyna, która miała walczyć o czołowe miejsca w lidze, walczy, ale o to, by nie zajmować w niej ostatniej pozycji. Na razie wrocławianki są na dziewiątym, czyli przedostatnim miejscu. Po weekendzie mogą zostać czerwoną latarnią ligi, grają bowiem z liderem Aluprofem, a A Z S Białystok, na razie najgorsza ekipa, będzie się mierzyć z Legionovią, z którą może wygrać. W siedmiu meczach wrocławianki zwyciężyły tylko dwa razy i to szczęśliwie, bo po trzy do dwóch kolejny raz potwierdza się sportowe porzekadło, że nazwiska nie grają. Patrząc na papier, Impel ma bardzo mocny skład, patrząc już na parkiet i rywalizację o punkty, drużyna jest bardzo słaba. Zawodzą przede wszystkim rozgrywające, stąd pożegnanie ze Staelens. Długo kontuzjowana Marta Haładyn też na razie gra poniżej możliwości. Włodarze Impela przed sezonem mocno ryzykowali, zatrudnili na newralgicznej pozycji rozgrywającą, która większość przygotowań do sezonu spędziła nie z wrocławskim klubem, a ze swoją reprezentacją narodową, stąd brak zgrania, którego nadrobić się nie udało. Słabo jednak spisują się też pozostałe siatkarki, a to może świadczyć o złym przygotowaniu drużyny do ligi. Bardzo krytycznie więc należy ocenić pracę szkoleniowca Rafała Błaszczyka. To on przecież jest odpowiedzialny za budowę zespołu, jego przygotowanie, obraną taktykę. W innych klubach trener bez wyniku ze składem za grube miliony dawno by już stracił pracę. W Impelu wciąż Błaszczyk jednak cieszy się zaufaniem pracodawców. Drużyna potrzebuje wstrząsu. Czy takim będzie rozstanie ze Staelens? Najbliższe tygodnie pokażą. Trudno być jednak optymistą.